Jednym z tematów ostatniego posiedzenia Komisji Bezpieczeństwa działającej przy Wejherowskim Urzędzie Miejskim była poprawa bezpieczeństwa pieszych. Wspólnie z Policją i Strażą Miejską niektórzy radni dyskutowali o tym, co zrobić, żeby usprawnić system ochrony pieszych uczestników ruchu. Wcześniej Komenda Powiatowa Policji przeprowadziła działania, gdzie funkcjonariusze zwracali szczególną uwagę na nieprawidłowości w relacji kierujący pieszy, prawidłowe poruszanie się po odcinkach dróg bez wydzielonych chodników, jak również ujawnienie nietrzeźwych pieszych popełniających wykroczenia drogowe. Działania te miały na celu zwiększenie świadomości obu grup, a zwłaszcza pieszych, którzy często nie postrzegają siebie jako uczestników ruchu drogowego. Zwracano też uwagę na kierowców, zwłaszcza pod względem przepuszczania pieszych na pasach.
Niestety kierujący nadal popełniają wykroczenia drogowe. Głównym ich grzechem jest przede wszystkim przejeżdżanie przez przejście dla pieszych, kiedy kierowca ma czerwone światło do zatrzymania. To są takie główne wykroczenia kierowców. Natomiast piesi również popełniają wykroczenia. Chodzi tutaj głównie o przechodzenie w miejscach niedozwolonych. Niestety zbyt często piesi skracają sobie drogę, przechodząc w miejscach zabronionych.
Sytuacja na drogach byłaby znacznie lepsza, gdyby zarówno piesi, jak i kierujący przestrzegali zasad i przepisów ruchu drogowego. Niestety w tym właśnie kłopot, że kierowcy lubią wykorzystywać możliwości swoich samochodów i niemal nagminnie przekraczają dozwolone prędkości, zaś piesi często chodzą jezdnią lub przekraczają ją w dogodnym dla siebie miejscu, a nie jak nakazują to przepisy. Należy pamiętać, że w konfrontacji z pojazdem pieszy zawsze jest na straconej pozycji, stąd też przyjęto nazywać pieszych niechronionym uczestnikiem ruchu.